Dziękuję bardzo za, mam nadzieję, zgodzą się Państwo ze mną, niezwykle inspirujący wykład. I w tej chwili przechodzimy już właśnie do tej części metodycznej, gdzie nasi kolejni mówcy będą się dzielić z Państwem również refleksjami, pomysłami na to, jak takie zajęcia prowadzić. I zapraszam w tej chwili moją redakcyjną koleżankę, panią Agnieszkę Dryjańską.
Dziękuję bardzo. Chciałabym się z Państwem podzielić moimi refleksjami na temat dydaktycznego wykorzystania sensomotorycznej aktywności dzieci na lekcji języka obcego. To dydaktyczne wykorzystanie to dla mnie przede wszystkim aspekty kognitywne. W jaki sposób to, że dzieci się wiecznie ruszają, że wiecznie chcą zadawać pytania i czegoś dotykać, w jaki sposób to przekłada się na to, o czym mówiła przed chwileczką moja przedmówczyni, w jaki sposób wpływa to na ich rozwój intelektualny. Moje wystąpienie będzie miało dwie części generalnie. Pierwsza część będzie bardziej teoretyczna, druga bardziej praktyczna. Ale nie dlatego będę mówiła o rzeczach związanych z teorią, żeby Państwa zarzucić tutaj jakąś teorią, bo pewnie Państwo rzeczywiście wiele z tych elementów już znają. Natomiast to było dla mnie ważne. Chcę Państwu przedstawić te aspekty teoretyczne, które, które ja sama znalazłam, w jakiś sposób odkryłam w momencie, kiedy musiałam sama zacząć uczyć małe dzieci języka francuskiego. Od wielu lat pracuję na uniwersytecie, w Nauczycielskim Kolegium Języka Francuskiego i w pewnym momencie postanowiłam, że będę zajmowała się również uczeniem małych dzieci, więc trochę rozumiem Państwa wątpliwości, które tutaj Państwo już przedstawili w, w, na, na wstępie. Miałam też pewien kłopot. Musiałam zbudować cały warsztat metodyczny, którego po prostu nie posiadałam. Miałam tylko strzępy informacji, których nauczyłam się na studiach. I y, szukałam w teorii, żeby wiedzieć tak naprawdę, co mogę, jakiego wyboru dokonać z różnego rodzaju literatury, podręczników. Nie wszystko przecież jest do wzięcia. Y, I tymi refleksjami z Państwem się podzielę. A w drugiej części, tej praktycznej, pokażę przykładowe rozwiązania, które udało mi się zastosować, wydaje mi się z sukcesem, bo dzieciom się podobało, czegoś się nauczyły i jest to, jestem w stanie w jakiś sposób uzasadnić to na podstawie tych aspektów teoretycznych, o których za chwileczkę powiem. Zacznę może od takiego cytatu, który wydaje mi się kluczowy i wydaje mi się, że na każdych zajęciach, które prowadzę z dziećmi, to się sprawdza. Jerome Bruner, amerykański psycholog, powiedział kiedyś, że dziecko przyswaja język tylko wtedy, kiedy rozumie, że ten język służy do robienia czegoś.
Robienie czegoś to aktywność. Dziecko jest aktywne i jeżeli do tej aktywności, jeżeli żeby wykonywać różne aktywności, musi mieć określone narzędzia. I tym narzędziem, jednym z takich narzędzi jest właśnie język. Mówimy o tym, o aktywności w, w, w uczeniu się. Mówimy bardzo często, ostatnio bardzo często właśnie w kontekście nauczania dzieci. Niedawno były dyskusje na temat wprowadzania mm, nauczania dzieci w szkołach podstawowych od klas pierwszych. Teraz mówimy już o nauczaniu dzieci w przedszkolu. Mówimy o aktywności, ale pojęcie to nie jest nowe. Już John Dewey, amerykański filozof, również psycholog, uczenie nazywał procesem aktywnym. Nie jest to rzecz bierna, nie, jest, nie, nie ma tu żadnego lejka, przez który nalewamy dzieciom do głowy wiedzę. Później po prawie stu latach, niedawno, Manfred Spitzer, yy, neurodydaktyk, w swojej książce Jak uczy się mózg potwierdza to. Uczenie się jest procesem aktywnym. No dobrze, ale co jest motorem tej aktywności? Co tą aktywność może wyzwolić? I John Dewey twierdził, że jest to zainteresowanie. Zainteresowanie, które musi się zrodzić w umyśle dziecka. To zainteresowanie w jakiś sposób dalej um, modyfikowane zamienia się w wiedzę i w różnego rodzaju umiejętności. Jeżeli mówimy o y, zainteresowaniu, to tak jak wspominałam, ostatnio mówi się o tym bardzo dużo, uważając, że jest to rzecz nowatorska. Natomiast już w komentarzu ministerialnym z roku trzydziestego czwartego znajdujemy takie określenie. Określenie, które w moim przekonaniu bardzo dobrze niejako definiuje, czym jest zainteresowanie. Żeby, żebyśmy chcieli coś zrobić, czy dziecko, czy osoba dorosła, w naszym umyśle musi zrodzić się żywe pytanie i chęć odpowiedzi na to pytanie. Po drugiej wojnie światowej, mniej więcej, właściwie to, co tutaj zostało zapisane w komentarzu ministerialnym, Jean Piaget, szwajcarski psycholog, również biolog, nazwał konfliktem kognitywnym. I cały proces rozwoju kognitywnego, rozwoju intelektualnego porównał do takiego wspinania się po schodach, powiedzmy, kognitywnych, czyli takim przechodzeniem od jednego konfliktu do drugiego. To znaczy, normalnie w momencie, kiedy przychodzi, dzieci przychodzą do przedszkola, tak naprawdę nie zadają sobie wiele pytań. Są w stanie równowagi kognitywnej. I teraz całe to otoczenie, które które tworzymy, ma spowodować, że dziecko zadaje sobie jakieś pytanie, że zaczyna się pojawiać jakiś problem w umyśle dziecka. I proszę, proszę zwrócić uwagę na to, że tutaj nie chodzi o to, że to jest pytanie, które konkretnie zadaje nauczyciel, bo dziecko nie musi postawić sobie dokładnie tego samego pytania. Chodzi o to, że nauczyciel przy, za, za pomocą różnych środków ma stymulować to dziecko do tego, żeby sobie samo po raz drugi zadało pytanie, które przed chwilą zadał nauczyciel. I później to dziecko będzie chciało, będzie próbowało znaleźć odpowiedź. To jest ten konflikt kognitywny. Dokładnie o tym samym mówimy już, o, już w dwudziestym pierwszym wieku, mówią o tym doniesienia neurodydaktyczne. Żywe zainteresowanie może być, stanowić pewne wyzwanie dla rozwoju intelektualnego dzieci. Jeżeli mówimy o zainteresowaniu, no to oczywiście nie można nie wspomnieć o indywidualizacji. Czyli zainteresowanie implikuje indywidualizację i też nie jest to termin nowy, czyli jakby ta problematyka, która tutaj porusza państwa i nas wszystkich w jakiś sposób, nie są to rzeczy, które są całkowicie nowe. Już w trzydziestym roku właśnie zwracano uwagę, no oczywiście nie w kontekście nauczania przedszkolnego, tylko szkolnego, ale zwracano uwagę na to, że na, nauczanie należy indywidualizować. Oczywiście w kontekście dzieci w wieku przedszkolnym to nabiera szczególnego wymiaru. A teraz chciałabym powiedzieć <clears throat> na temat tego bardziej już takiego nowoczesnego podejścia, czyli neurodydaktycznego, a właściwie neurolingwistycznego. Uczymy języka, żeby mówić w tym języku, żeby się komunikować, czyli kształtujemy kompetencję komunikacyjną. Według ostatnich doniesień neurodydaktycznych czy neurolingwistycznych mówi się, że dla tej kompetencji komunikacyjnej potrzebne są dwie niezbędne, dwa, dwa typy kompetencji. Kompetencje implicytne, czyli te, które nabywamy w sposób nieświadomy. Zespół umiejętności, które mamy i które wykorzystamy, kiedy będzie taka potrzeba, ale nie jesteśmy tak naprawdę świadomi tych naszych kompetencji. I kompetencje eksplicytne, czyli wiedza, którą nabywamy najczęściej w szkole w sposób uświadomiony. Neurodydaktyka mówi, że, czy neurolingwistyka mówi, że tak naprawdę te kompetencje implicytne powinny poprzedzać okres nabywania kompetencji eksplicytnych. I w tym momencie ta, ten pomysł, żeby wprowadzić przygotowanie do nauczania języka obcego w przedszkolu, wydaje się, że jest bardzo na miejscu. Idealnie się w to wpisuje, dlatego że szkoła, czego byśmy nie mówili o nauczaniu wczesnoszkolnym, zawsze tradycyjnie kojarzy się ze świadomym nabywaniem wiedzy. Natomiast przedszkole myślę, że się nie kojarzy nam właśnie z lekcją, ze świadomym uczeniem się. Tam jest zabawa, tam jest miłe spędzanie czasu i uczenie się w sposób nieświadomy. I wydaje się, że ten pomysł, żeby właśnie ten język mógł być nauczany w przedszkolu, jest doskonale wpisuje się właśnie w ten nowy paradygmat taki neurolingwistyczny. <clears throat> To teraz właściwie chciałam tak podsumować jakby tą część teoretyczną i właściwie większość z tych rzeczy już powiedziała moja przedmówczyni. Jakie są korzyści, z takiego, korzyści kognitywne, bo oczywiście jest ich wiele, ale te korzyści, które mnie interesują, to są właśnie intelektualne. Czemu służy to wczesny, no, wczesny kontakt z językiem obcym? Przede wszystkim chodzi o stworzenie takiej postawy otwartości kognitywnej i chęci eksperymentowania. Jeśli pojawia się coś nowego, nie staramy się tego odrzucać, tylko staramy się jakoś sobie z tym poradzić. Ja pamiętam, jak pierwszy raz weszłam do klasy pierwszej we wrześniu i miałam tam w grupie dzieciaki, które przychodziły z różnych przedszkoli prywatnych, znały angielski już całkiem nieźle, ale były dzieci, które nigdy z, z językiem angielskim nie miały żadnego kontaktu. I jak zaczynałam do nich mówić po angielsku, to te dzieci, nawet bym powiedziała, mówiły do mnie w sposób agresywny, a reagowały mówiąc, nie rozumiem, co pani do mnie mówi. Ale nie było w tym żadnej chęci zrozumienia, żeby w jakiś sposób sobie poradzić, tylko była niechęć. Wydaje mi się, że w momencie, kiedy no, przerzucamy trochę ten etap y, wczesny, pierwszego kontaktu z językiem, unikamy trochę takich sytuacji. Wszystkie dzieci, które pójdą już do pierwszej klasy, będą miały pierwszy kontakt z językiem obcym. I oczywiście dalej sama, sam kontakt z językiem obcym, takie wczesne kontakty sprzyjają <clears throat> okresowi tworzenia umiejętności tworzenia analogii, co jest oczywiste, prawda? Jeśli znamy dwa języki czy kilka języków, to w jakiś sposób dokonujemy tych analogii, dokonujemy różnego rodzaju porównań, aktywizujemy różne y, części naszego mózgu. To również pokazały badania y, z wykorzystaniem technik obrazowania mózgu, y, że w momencie, kiedy używamy jednego języka, tak naprawdę aktywizowane są również te części mózgu, w których zapisane są inne języki. Czyli jeżeli się uczymy języka na przykład angielskiego w przedszkolu, to nie znaczy, że musimy tylko i wyłącznie zawsze mówić do dzieci po angielsku w, no, w trakcie, nie wiem, tych dwudziestu minut, które są przeznaczone na tę naukę, dlatego że i tak te części mózgu, w których jest zapisany język polski na takim etapie, na jakim dzieci go znają, i tak są w jakiś sposób aktywizowane. I oczywiście tutaj również ten okres operacji formalnych, czyli już daleko później, również on lepiej przebiega, jeżeli wcześniej były kontakty dziecka z językiem obcym. A tutaj już taka, taki slajd troszkę pośredni pomiędzy tą częścią teoretyczną a praktyczną, zapamiętywanie. Pewnie wszyscy się zgodzą z tym, że no, języka uczymy się poprzez zapamiętywanie różnych rzeczy, słówek, gramatyki i tak dalej.
Wiemy też o tym, że dzieci, jeśli chodzi o pamięć, nie są tutaj najlepsze. Dlatego też uczenie się dzieci języka to wcale nie jest jednoznacznie najlepszy, najlepszy <laughs> moment, dlatego że akurat ich pamięć jest dosyć krótka. I tu każdy pewnie, kto już uczył języka, chociaż trochę dzieci, to wie, że nawet ja sama pamiętam, że przy, ucząc francuskiego dzieciaki przez rok sześciu kolorów uczyliśmy się, oczywiście nie jedynie sześciu kolorów, ale no generalnie po roku dzieci nie, nie były w stanie wszystkie tych kolorów sobie przypomnieć. Więc z tą pamięcią jest naprawdę problem jeszcze na etapie przedszkolnym. Jak sobie z tym można radzić? Były badania również właśnie z wykorzystaniem rezonansu magnetycznego na mózgu wykonywane i okazało się dokładnie to, o czym mówiła moja przedmówczyni, że w momencie, kiedy nie powtarzamy zwyczajnie, że tak powiem automatycznie słów, ale w jaki sposób musimy coś zrobić z tym materiałem językowym, musimy zareagować na nie jakoś, czyli na przykład możemy, będziemy kategoryzować te słowa. Ten przykład, który tutaj y, pani doktor podawała o tym, że mamy przedmioty ożywione i nieożywione y, i dziecko na przykład będzie musiało klasnąć w rączki albo zrobić przysiad, jeśli usłyszy y, rzeczownik nieożywiony, to już to jest kategoryzacja. Okazało się, że W, ta, w wyniku takiego procesu zapamiętywanie zachodzi po prostu lepiej, po prostu szybciej. A teraz już mam przyjemność przejść do tej części bardziej praktycznej, żeby pokazać, co mi się udało zrealizować i też jakby próbować uzasadnić w oparciu o te aspekty teoretyczne. I zacznę może, żeby tak trochę wprowadzić y, luźniejszy element, zacznę może od piosenki, jeśli wszystko zadziała. Y, parę sekund oczywiście. No. To taki fragment materiału, który znajduje się w internecie. A zaraz jeszcze muszę wrócić. Jest to piosenka autentyczna, którą znają chyba wszystkie dzieci francuskie. Historia zielonej myszki, która przeżywa różne niemiłe przygody.
Moim celem tutaj, wprowadzając tego typu piosenki i materiał, który jest w internecie, czyli to taki materiał, do którego później w domu, właśnie w wyniku jakiejś współpracy z rodzicami, dziecko może wrócić, było, chodziło mi o to, żeby właśnie stworzyć tutaj to wyzwanie, żeby to nie były tylko takie bardzo proste komendy, żeby to nie były tylko proste polecenia na lekcji, ale piosenka, jak Państwo może się już zdążyli zorientować, no nie jest prosta, nie jest wolna. To nie jest piosenka, która powstała dla celów dydaktycznych. Po prostu jest, istnieje w języku francuskim, wszyscy ją znają. Natomiast oczywiście nie, nie słuchaliśmy całej piosenki, nie staraliśmy się nauczyć wszystkiego, natomiast dzieci z, wielkim, z wielką koncentracją i z wielką uwagą słuchały fragmentu piosenki, jeśli prosiłam je o to, żeby usłyszały cztery słowa, które już znają wcześniej, czyli staram się odnosić do tego, co dzieci już wiedzą, już znają, jakieś cztery proste słowa i to spowodowało, że kilkakrotnie dzieci były w stanie i chciały rzeczywiście tej piosenki posłuchać. A następnie wybrany materiał językowy z tej piosenki w różnych innych zabawach starałam się w jakiś sposób dzieciom prezentować. I na przykład, oczywiście znowu w oparciu o to, co już dzieci wiedzą. Na przykład moje dzieci akurat już znały czasowniki fruwać, znały czasownik pływać, dzięki różnym innym piosenkom, które, które żeśmy śpiewali. W związku z tym obrazki, na których myszka, obrazki, które, których celowo długo szukałam, żeby były śmieszne, żeby właśnie w jakiś sposób były w stanie zainteresować dzieci. Na przykład myszka, która pływa, czy myszka, która fruwa, czy która siedzi w szufladzie. I pokazując im tego typu obrazki, byłam w stanie uzyskać reakcję dzieci, poprawną reakcję dzieci i dużą koncentrację, kiedy wydawałam polecenia w języku francuskim długie, skomplikowane, czyli nie muszą to być proste komendy, ale możemy rzeczywiście, jeżeli przygotujemy sobie oczywiście to wcześniej, możemy próbować, żeby nasze dzieci reagowały na takie jakby fragmenty języka bardziej autentycznego. Dalej oczywiście chowaliśmy obrazki, dzieci szukały ich i próbowały już same te obrazki, choćby jednym słowem, ale jakoś opowiedzieć innym dzieciom, żeby inne zgadły, jaki obrazek udało się komuś znaleźć. Czyli tutaj jakby ta moja koncepcja, która była w tej części teoretycznej pokazana, chodzi o to, żeby stworzyć pewne wyzwanie, dlatego że dziecko pięcioletnie to nie jest już dziecko, któremu tylko i wyłącznie możemy wydawać komendy jednowyrazowe. Ono jest w stanie naprawdę, znając dwa słowa w długim ciągu językowym, jest w stanie zrozumieć, wychwycić te słowa i w właściwy sposób zareagować. A następnie jest dumny, że mu się udało to zrobić.
Innym pomysłem są bajki. Wszyscy pewnie wie, zgodzimy się, że dzieci uwielbiają bajki, a myślę, że czymś, co naprawdę bardzo warto polecić, ja mm, obserwuję naprawdę fantastyczne rezultaty z sytuacji, w których czytamy bajki i jedną z, jednym z przykładow-, jedną z przykładowych opowieści jest historia, w języku francuskim akurat to jest historia wyrywania rzodkiewki, a nie rzepki, ale dzieci znają historię o rzepce, w związku z tym nie trzeba niczego tłumaczyć po polsku, a dzieci oglądając obrazki i tworząc właśnie te analogie, o których mówiłam w części teoretycznej, nie wymagają żadnych dodatkowych wyjaśnień. Co więcej, zanim doszliśmy do końca historii, mniej więcej tak jak z rzepką Tuwima, dzieci ze mną już fragmenty tej historii w języku francuskim powtarzały. A później już tylko krok i można było odgrywać miniscenki. I co ciekawe, Mm, oczywiście dzieci nie wiedziały, co mają dokładnie mówić, bo nie były w stanie tego zapamiętać, ale dla nich to nie miało żadnego znaczenia. Każde wiedziało, którą chce mieć rolę, którą rolę chce odegrać, a język, no właśnie, to było to narzędzie. Pamiętały coś z historii, a ja byłam obok, więc zawsze jak ten sufler byłam w stanie coś powiedzieć. Dzieci się na tym w ogóle nie koncentrowały. To było właśnie to nieświadome uczenie się, bo celem była zabawa, celem było wyciągnięcie rzepki, śmiech, powiedzenie oczywiście pewnych kwestii językowych również. To dla mnie. Innym przykładem jest historia o ubieraniu wilka, które, której może towarzyszyć również piosenka. Też chwilkę, na chwilę parę sekund tej piosenki. I też jak Państwo pewnie już zauważyli, piosenka też nie jest bardzo prosta, ale w momencie, kiedy towarzyszy jej również opowiadanie, cała historia o tym, jak wilk się ubiera i ciągle powtarza to samo, że zakłada różne części garderoby, też dzieci bardzo szybko to zapamiętują. Yy, a, tutaj muszę wrócić, zdaje się, do prezentacji. Yy, czy yy, inna historia, którą również z dziećmi robiłam, yy, to było spotkanie z niedźwiedziem, który obserwował różnego rodzaju zwierzęta w różnych dziwnych kolorach. I tutaj ta nietypowość sytuacji, czyli zwierzęta, na przykład niebieski koń albo fioletowy kot, no dzieci to śmieszyło i dzieci to zapamiętywały. I muszę powiedzieć, że z dziewczynką, rozmawiałam z dziewczynką, która chyba trzy lata temu żeśmy mówili o tej historii, a ona po trzech latach, będąc już dużym dzieckiem, bo już chyba w klasie, nie wiem, drugiej czy trzeciej, mówiła mi nadal, że jej ulubionym zwierzęciem jest niebieski koń. Więc no, widać, że rzeczywiście w takich specjalnie dobranych materiałach, które potrafią dzieci zaskoczyć, dzieci są w stanie naprawdę dużo zapamiętać, mimo że ta ich pamięć nie jest bardzo dobra.
A tutaj suspens na zajęciach. Że wiadomo, że na zajęciach z dziećmi dobrze jest wprowadzać taki element rytuału, czyli coś realizujemy zawsze o tej samej porze w podobny sposób. Tutaj miałam pomysł na taką historię, która też jest znana w języku polskim, o kreciku, który chciał wiedzieć, kto mu narobił na głowę. I yy, tę historia, więc to historia długa, dosyć skomplikowana, więc nie można było przeczytać jej na jednych zajęciach, czy nawet opowiedzieć. W związku z tym na każdych zajęciach czytaliśmy powiedzmy jedną stronę czy dwie, oczywiście wracając jeszcze do poprzednich spotkań. Co robi krecik? No krecik przechadza się po całym gospodarstwie i spotyka różne zwierzęta i stara się z, z nimi porozumieć i dowiedzieć się, czy to one przypadkiem są winne. Dzieci nie wiedziały do końca, no my się możemy zorientować, że to był pies, ale dzieci do końca nie wiedziały, napięcie było do samej, przez, przez kilka tygodni, co bardzo pomagało utrzymać dyscyplinę, bo dzieci wiedziały, że będziemy czytać historię tylko wtedy, kiedy będą ładnie na zajęciach pracować. I ym, historia ta również zapadła w pamięć, naprawdę dzieciaki zwierzęta, zwierzęta zapamiętały y, bardzo dobrze. A tutaj właściwie taki już ostatni mój pomysł, który też się wpisuje w te założenia w podstawie programowej, z czego się bardzo cieszę, wprowadzanie sztuki na zajęcia. Dzieci, jak wiemy, lubią działalność artystyczną i dlaczego nie mogą się, dlaczego nie mogłyby mieć kontaktu z wielką sztuką? W przypadku języka francuskiego oczywiście malarstwo impresjonistyczne to jest coś, o czym wszyscy, wszyscy wiemy, więc dzieci też mogłyby się dowiedzieć. Ja połączyłam to z elementami tradycji. We Francji jest tradycja taka, że przed Wielkanocą rodzice chowają w ogródku jajeczka czekoladowe i dzieciaki szukają tych jajeczek. W związku z tym przyniosłam obrazki różnych impresjonistycznych ogrodów. Dzieci mogły je w jakiś sposób pokolorować różnymi technikami, jakie sobie wybrały i gdzieś tam w tych, ogro- w tych ogrodach mogły ukryć jajeczka, albo ewentualnie nawet i całe zwierzątka wielkanocne, czyli króliczki, czy na, nawet jakieś tam owieczki, czy, czy nawet motyl się zdarzył. Więc tutaj jakby możliwość wyboru różnego rodzaju technik, ale jakby cel mój był taki, żeby pokazać, że jest to inny sposób malowania. Dzieci rzeczywiście stawiały kropki albo farbami, albo, albo, albo kredkami, odsuwały obrazki, przy, żeby mieć wrażenie właśnie takie, takie impresjonistyczne. Bardzo im się to podobało, a pod koniec oczywiście znalazły w sali jajeczka czekoladowe, no i były z tego również bardzo zadowolone oczywiście.
Teraz już chciałam przejść do podsumowania i wrócić do tej indywidualizacji, o której mówiłam w części teoretycznej. Nie zawsze wszystko to, co zaplanowałam sobie, czy co przeprowadziłam z jedną grupą, tak samo poszło dobrze z inną grupą, co pewnie też każdy tutaj już z osób, które pracują w przedszkolu, pewnie też nie będzie tym zdziwiony. I tak na przykład ym, historia o wilku i piosenka i y, sama bajka. W jednej z grup niestety nie udało mi się tego zrealizować, dlatego że był chłopiec, który po prostu bał się tego wilka. W związku z tym, jak chłopiec się bał wilka, no to nie, nie mogliśmy pracować i musiałam mieć, na szczęście miałam jakiś plan alternatywny, żeby, żeby sobie poradzić i żeby coś tym dzieciom zaproponować. Nawet muszę Państwu powiedzieć, że zetknęłam się z sytuacją, w której zdjęcie, znaczy obrazek muchy, który tutaj Państwo widzą, też niestety trzeba było usunąć, dlatego że jedno z dzieci bało się muchy, uznało, że nie jest to fajny obrazek. No i ja, starając się szukać rzeczy fajnych, rzeczy śmiesznych, które będą dla dzieci interesujące, no jednak mój punkt widzenia jest inny niż pięciolatków czy czterolatków i nie zawsze uda się trafić. W związku z tym do, staram się mieć tych obrazków wiele. Jak jakiś nie pasuje, to w tym momencie można go usunąć. <clears throat> Innym, innym takim ważnym, wydaje mi się już językowym elementem, tej, który realizuje tę indywidualizację, jest ten moment pracy twórczej dzieci, pracy, momentu, kiedy dzieci coś rysują, wycinają. W tym momencie zawsze staram się podchodzić indywidualnie do dzieci i zapytać, oczywiście w obcym języku, co planują narysować, co by chciały, czy co im się już udało narysować, czy nakleić, czy wyciąć. I to jest ten moment, kiedy rzeczywiście każde dziecko będzie miało ze, ma ze mną jakiś kontakt, a z drugiej strony ja jestem w stanie usłyszeć, co ono mówi, ono jest w stanie coś powiedzieć. Yy, więc ten, ten moment taki, że dzieci rysują, czy kolorują, czy coś przyklejają, to nie jest moment językowo stracony. Dzieci są zaabsorbowane, nauczyciel niekoniecznie musi ich pilnować, tylko ma czas na, na taki moment właśnie kontaktu indywidualnego. Innym elementem, który stosuję zawsze i wydaje mi się, że naprawdę daje to bardzo y, dobre rezultaty, to jest taka współpraca z rodzicami. Na początku, i to stosowałam zarówno w pracy z dziećmi w wieku przedszkolnym, jak i w wieku wczesnoszkolnym. Na początku ustalam z rodzicami, w jaki sposób będziemy starali się jeszcze w domu pewien materiał językowy, że tak powiem, przerabiać, żeby dzieci miały kontakt z tym materiałem językowym. Można mieć albo mini stronę internetową, można zorganizować grupę na Facebooku, można mailem wysyłać y, adresy do materiałów językowych, które, które dzie- z którymi dzieci mają kontakt na zajęciach. Y, jako że z dziećmi, z dziećmi w tym wieku nie tak często i nie zawsze, nie jedynie pracuje się z książką, więc korzystanie z tych materiałów, które, które są, rzeczywiście daje możliwość, żeby dzieci mogły y, do tych materiałów jeszcze wrócić w domu.
Praktycznie zawsze, na każdych zajęciach, na których ym, słuchamy na przykład piosenki, czy o tym wilku, czy o tej myszce zielonej, y, są dzieci, które chcą jeszcze raz, jeszcze raz, proszę pani, jeszcze raz, jeszcze raz. No ale nie możemy w nieskończoność słuchać jednej piosenki, zwłaszcza że są już takie dzieci, które na przykład się znudziły, tak? I one już, nie, bo mi się już to nie podoba. No więc w tym momencie można skończyć, posłuchać dwa czy trzy razy i resztę można słuchać sobie już do woli w domu, w zależności od tego, yy, ile dziecko ma chęci. To by było wszystko z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę.